Gdy Otto von Stamp zjawił się wieczorem, Karlowi jakimś cudem udało się zachowywać tak, jakby nie zdarzyło się nic szczególnego. Starzec wypił jednak tyle wina pod wilczym uściskiem, że zapewne nawet by nie zauważył, gdyby Karlowi wyrosła druga głowa. Po skąpej kolacji, składającej się z gotowanej kaszy jęczmiennej, okraszonej tłustymi kawałkami baraniny, von Stamp polecił chłopakowi, aby pomógł mu wejść po krętych schodach na brudną mansardę, gdzie znajdowała się jego sypialnia. A potem Karl zwinął się na materacu w magazynie na zapleczu sklepu, by w świetle łojowej świeczki nacieszyć się księgą i mapą. Miał jednak za sobą długi dzień i wkrótce zmorzył go sen. Obudził się z gwałtownym wzdrygnięciem, oświetlony promieniami księżyca wpadającymi przez jedyne okno. Początkowo miał wrażenie, że ktoś dotyka jego ręki, ale był to jedynie żuk, który machał zaciekle czułkami, pełzając po wewnętrznej stronie jego dłoni. Karl strącił owada i nagle z przerażeniem zorientował się, że księga zniknęła. Szybko udało mu się zapalić świecę i wtedy zobaczył, że zguba leży w zasłoniętym kotarą przejściu do sklepu. Gdy podszedł bliżej i pochylił się nad nią, wydawało mu się, jakby rozbiegały się od niej cienie. Zdenerwowany i całkowicie rozbudzony wszedł do sklepu i zaczął nasłuchiwać. Uśmiechnął się, słysząc zgrzytliwe chrapanie starca. Miał już wrócić do łóżka, gdy przypadkowo zerknął w okno i zobaczył przesuwającą się za nim postać w czarnej pelerynie. Mag. Karl błyskawicznie znalazł się na zapleczu i gwałtownie zaczął odsuwać rygle w drzwiach prowadzących na podwórze. Udało mu się je otworzyć w chwili, gdy zamek w drzwiach frontowych odskoczył z mrożącym krew w żyłach brzdęknięciem. Chłopak w mgnieniu oka przesadził mur podwórza, niemal wpadając na stojącą za nim postać. Przez chwilę Karl myślał, że to czarownik, który najwidoczniej dowiedział się o księdze i w jakiś magiczny sposób przeniósł się na drugą stronę budynku. Wtedy jednak mężczyzna odsłonił kaptur i powiedział: Chodź, szybko! Karl miał właśnie zapytać, kim jest nieznajomy i dlaczego miałby za nim iść, gdy z drugiej strony muru rozbłysło niesamowite niebieskie światło. Nie myśląc długo, wziął nogi za pas. Nieznajomy biegł tak szybko, jakby jego stopy ślizgały się cal ponad powierzchnią kocich łbów. Peleryna rozwiewała się za jego plecami.
Przemknąwszy przez zaułki, znaleźli się na ludnej Burgenbahn, gdzie grupy studentów błąkały się, hałasując między zwykłymi obywatelami. Karl sapał ciężko, natomiast nieznajomy zdawał się prawie w ogóle nie oddychać. Oczy mu błyszczały, gdy rozglądał się bacznie wokoło, trzymając dłoń na rękojeści długiego miecza. Był to młody, przystojny mężczyzna o gładkiej skórze. Pod peleryną miał bufiaste, sztruksowe spodnie i haftowaną skórzaną kamizelę. Dziwna, staroświecka odzież, prawdę mówiąc. Upewniwszy się, że nikt ich nie ściga, odwrócił się i popatrzył na Karla, który skulił się pod tym ostrym spojrzeniem. Masz coś, co przyszliśmy odebrać, oznajmił szlachcic. Miał dziwny akcent, najprawdopodobniej typowy dla jakiejś odległej prowincji, co tłumaczyłoby również staroświecki krój odzieży. Jeśli myśli pan o księdze, nabyłem ją uczciwie, jestem księgarzem i kupiłem ją. Odparł Karl odważniej niż się w tej chwili czuł. W końcu mówił prawdę. Mniej więcej prawdę. Zapłacimy, powiedział szlachcic. Mimo że nam ją skradziono, zapłacimy. Bez wysiłku wyrwał Karlowi księgę z rąk, a potem cisnął na ziemię ciężką sakwę. Karl otworzył woreczek, gdy szlachcic szybko kartkował zdobycz. Westchnął, widząc, że wypchana jest złotymi koronami. Potem jednak westchnienie zmieniło się w pisk przerażenia, gdy szlachcic schwytał go za koszulę na piersiach i podniósł nad ziemię. Mapa! Rzekł, zbliżając twarz do twarzy Karla. W jego oddechu czuć było ostry, kwaśny odór, a oczy błysnęły szaleńczo w świetle ulicznej lampy. Chcemy mapę. Niech mnie pan postawi, a powiem, gdzie jest. Udało się wysapać Karlowi i w tej samej chwili jego pięty wyrżnęły o chodnik. Karl poprawił wymiętą koszulę, kątem oka dostrzegając grupkę studentów, którzy zatrzymali się, aby chichocząc obserwować całe zamieszanie. Gdzie jest mapa? Zapytał nieznajomy. Yy, w sklepie, w sklepie, skłamał Karl, doskonale wiedząc, że mapa tkwi w jego kieszeni. Dostrzegł okazję zarobienia jeszcze większej sumy pieniędzy, wystarczająco dużej, aby urządzić się na całe życie. Jeżeli było się wystarczająco głupim, sakiewkę złotych koron można było przepuścić w jedną noc. Ale jeżeli mapa prowadziła do ukrytego skarbu, a w końcu istniały legendy o najrozmaitszych krasnoludzkich bogactwach ukrytych w katakumbach i korytarzach pod miastem, w takim razie wszystko było jeszcze możliwe. I chociaż Karl był sprytny, był również na tyle niedoświadczony, aby pocieszać się myślą, że bez względu na to, co się stanie, to jemu, jemu na pewno nie zagraża śmierć.
Dlatego też dodał szybko. Ale nie musimy tam wracać i narażać się na spotkanie z magiem. To on ukradł panu księgę, prawda? Jego pomocnik, przyznał szlachcic. Niemal go złapaliśmy, ale rzucił się z urwiska westchnień. A kiedy zeszliśmy pomiędzy drzewa i odnaleźliśmy jego ciało, księga zniknęła. Ale teraz już ją pan odzyskał i, i na pańskie szczęście jestem do usług. Znalazłem mapę, oglądałem ją wystarczająco długo, aby wiele zapamiętać. Tutaj Karl mówił prawdę. Niezwykle dobrze zapamiętał rzeczy, które mogły okazać się przydatne. W jego głosie brzmiała większa pewność niż ta, którą naprawdę czuł. Gdy tylko znajdziemy się na początku labiryntu, będę mógł ostrzec pana przed pułapkami i zaprowadzić do skarbu. Skarb, rzekł szlachcic. Chcesz udziału w skarbie? Nazwijmy to znaleźnym, zapłatą. Szlachcic zamknął oczy i zaczął mruczeć do siebie, a właściwie bzyczeć i brzdąkać w swoim dziwnym dialekcie. Widać, zastanawiał się głęboko i najwidoczniej nie przychodziło mu to z łatwością. Wreszcie odezwał się. Zgadzamy się. Pomagasz za zapłatą. Ale da mi pan słowo, że otrzymam dziesięć procent tego, co znajdziemy i nie wyrządzi mi pan żadnej krzywdy? Dodał Karl tak stanowczo, jak tylko potrafił. Dajemy ci słowo, odparł szlachcic tak skwapliwie, że Karl natychmiast pożałował, że nie zażądał piętnastu albo nawet dwudziestu procent. A teraz zaprowadzisz nas, dodał nieznajomy, w okolice najbliższego wejścia do kanałów i tam rozpoczniemy naszą podróż. Widać, panie, że jesteś obcy w tym mieście, uśmiechnął się chłopak. Głównego wejścia do kanałów pilnuje straż miejska. Nawet tak doskonały szermierz jak pan nie byłby w stanie pokonać strażników. A przy okazji, jak się pan nazywa? Możesz nazywać nas Argo. No cóż, ja mam na imię Karl. Niech się pan nie martwi. Znam inną drogę. Choć może będzie pan musiał zapłacić za prawo wstępu. W dzielnicy Ostwald jest karczma pod utopionym szczurem, a w jej piwnicach znajduje się przejście do kanałów.
Będzie pan musiał zapłacić karczmarzowi. Masz już wszystkie nasze pieniądze. Doprawdy? Aha, oj, rozumiem. No cóż, uznam to za inwestycję. A więc chodźmy. Panie Argo, karczma, o której mówię, jest na drugim końcu miasta. Karl wcale nie był tak pewny siebie, jak można było wnioskować z tonu jego wypowiedzi. Słyszał jedynie pogłoski o utopionym szczurze i istniejącym tajnym przejściu do sieci kanałów, a całą historię z opłatą wymyślił. W miarę jak wraz ze szlachcicem zagłębiali się coraz bardziej w wąskie uliczki Ostwaldu, resztki owej pewności siebie zniknęły. W Ostwaldzie nie było lamp. Nędzne, zatłoczone ulice były oświetlone jedynie poświatą przez zakryte ciężkimi zasłonami okna oraz blaskiem czerwonych pochodni niesionych przez nielicznych ludzi. Karl trzymał się możliwie blisko nieznajomego, co nie było łatwym zadaniem, ponieważ mężczyzna maszerował szybkim krokiem, a mrok i agresywny tłum wcale nie ułatwiały zadania. Pijaków było tu niewiele więcej niż na Bargenban, ale jeżeli na bogatej ulicy pijaństwo było końcowym rezultatem zabawy, tutaj wynikało raczej z dzikiej desperacji. Mężczyźni szli chwiejnym krokiem, wykrzykując przekleństwa pod adresem całego świata, a z niejednego zaułka dobiegały odgłosy bujek. Żebracy, kaleki i chorzy błagali o datki. Byli jednak wymijani bez słowa zarówno przez biednie odzianych robotników, jak i noszących bogatsze szaty złodziei. Ich głosy były niewiele donośniejsze niż piskliwe wrzaski dziwek przywołujących potencjalnych klientów w górnych oknach ciasno ustawionych budynków. Karl z narastającym niepokojem wypatrywał szyldu utopionego szczura. Wprawdzie udawał doskonałą znajomość miasta, ale w rzeczywistości rzadko bywał w Ostwaldzie i wcale nie lubił tego miejsca. Chciał tylko znaleźć karczmę i dostać się do kanałów pod tymi niebezpiecznymi ulicami. Kiedy w końcu dostrzegł wywieszkę, resztki jego pewności siebie wyleciały przez podeszwy butów. Karczma mieściła się w wysokim, wąskim, rozpadającym się budynku, stojącym nieco na uboczu. Jej okna płonęły posępnym światłem, drzwi kryły się w głębokim cieniu. Gdy Karl i Argo podeszli bliżej, chwiejnym krokiem wykolebał się z nich jakiś człowiek trzymający się za głowę. Gdy wszedł w krąg światła lamp ustawionych w oknie burdelu, dostrzegli krew spływającą mu po twarzy. Odwróciwszy się, wrzasnął. Bandziory! Wredni złodzieje! Mutanckie skurwysyny! Potem jęknął, znów złapał się za głowę i chwiejnym krokiem poszedł dalej.
Argo, zupełnie nie zwracając uwagi na krzykacza, zagłębił się w mrok i schylając głowę przeszedł pod pokrytymi dachówkami oklepieniem wejścia. Karl musiał przyspieszyć kroku, aby go dogonić i zdołał wśliznąć się w drzwi na chwilę przed tym, jak dwóch potężnych zbirów je zatrzasnęło. Główna sala karczmy była niemal tak ciemna, jak ulica na zewnątrz. Zasnuł ją żółto-szary dym, zbierający się gęstymi kłębami pod zapadniętym stropem. Ludzie o wilczym wyglądzie siedzieli przy sześciu stołach ustawionych pod ścianami. Wrogo wpatrywali się w szlachcica. Argo podszedł do kontuaru i spokojnie rzekł do stojącego tam potężnego, brodatego mężczyzny. Chcemy wejść do kanałów. Zapłacimy, ile trzeba. Jeden z opierających się o szynkwas zbirów zachichotał i trzepnął Karla po ramieniu wielką, pokrytą bliznami dłonią. <laughs> Twój przyjaciel jest odważnym człowiekiem. Lubię takich. Karczmarz splunął na szklankę i wytarł ją szarą szmatą. Nie lubimy tu obcych. Wynoś się. Nie mogę ci pomóc. To my chyba sobie z nim pogawędzimy, oznajmił mężczyzna trzymający Karla. Damy im nauczkę. Jak sobie życzycie, chłopcy. Odparł obojętnie karczmarz i odwrócił się. Drugi sięgający głową stropu zbir przysunął się do Argo. Trzymał w łapie ciężką pałkę. Karl chciał krzyknąć, żeby ostrzec towarzysza, ale czyjaś śmierdząca dłoń zacisnęła mu się na ustach i nosie. Argo odwrócił się, gdy pałka zmierzała już w stronę jego głowy i nagle znalazł się z boku napastnika, a jego miecz błysnął wśród dymu. Ręka zbira, wciąż trzymająca pałkę, upadła z łoskotem. Krew rozbryzgała się naokoło. Opryszek wrzasnął, a wtedy miecz Argo błysnął ponownie. Okaleczony napastnik upadł, brocząc krwią z rozciętego gardła. Trzymający Karla bandzior powoli zaczął się wycofywać, zupełnie nie zwracając uwagi na szamotaninę czeladnika. Karl poczuł mrowiący ucisk między oczami u nasady nosa i nie wiadomo czemu przypomniał sobie pogardliwe spojrzenie maga. Gdy zbir zdjął dłoń z ust Karla, aby odsunąć rygiel drzwi, chłopak zdołał wykrzyknąć wyczytany w księdze czar oszołomienia. Była to jedyna rzecz, która przyszła mu nagle do głowy, ale ku jego zaskoczeniu czar zadziałał. Mężczyzna puścił go i zaczął drapać się w głowę. Jego świńska twarz skrzywiła się w grymasie głębokiego namysłu. Zdawał się nie zwracać uwagi na swojego towarzysza leżącego na podłodze w rozlewającej się coraz szerszej kałuży krwi, ani na Karla, ani też na Argo, który odepchnął chłopaka na bok i przeszył bandziora zakrwawionym ostrzem. Gdy je wyciągał, słychać było, jak zgrzytnęło żebro.
Przez chwilę mężczyzna jakby nie zauważył swojej rany, aż nagle wydał bulgoczący jęk i runął jak długi. Cisza, która zapadła w sali, miała teraz zupełnie inny charakter. Karl zorientował się, że z nosa leci mu krew, więc otarł ją rękawem. Korzystając z faktu, że wszyscy wpatrywali się w Argo, wyciągnął martwemu mężczyźnie nóż z zapasa. Argo przeszedł nad zwłokami zbira, który go zaatakował, odrzucił kopniakiem uciętą rękę i podszedł do kontuaru. Złapał karczmarza za brodę, niemal podnosząc wielkiego mężczyznę do góry i powtórzył prośbę o umożliwienie wstępu do kanałów, takim tonem, jakby zupełnie nic się nie stało. Karczmarz patrzył z niedowierzaniem. Przez chwilę odgłos wyrywania brody był jedynym dźwiękiem rozlegającym się w sali. W piwnicy! Udało mu się wreszcie wykrztusić. Oczywiście, chodźcie za mną! Do piwnicy schodziło się po stromych, spiralnych schodach o stopniach śliskich od wody sączącej się po ścianach. W mroku, poza zasięgiem światła rzucanego przez latarnię karczmarza, coś się poruszało. Szczury, wyjaśnił przewodnik. Ale to, co dostrzegł Karl, było dwa razy większe niż jakikolwiek widziany przez niego gryzoń i wydawało się biec na więcej niż tylko czterech nogach. Argo, jak zwykle obojętny na jakiekolwiek niebezpieczeństwo, bez wahania poszedł za karczmarzem w najdalszy zakątek piwnicy, mijając po, po drodze próchniejące antałyki z alkoholem oraz stosy śmieci i połamanych mebli. W mokrych kamieniach muru widniały głęboko osadzone, niskie drzwi zagrodzone kratą i zamknięte potężnymi ryglami, które karczmarz odsunął z wysiłkiem. Gdy je otworzył, wiał za nich powiew gorącego, cuchnącego powietrza. Argo zaczął przez nie przechodzić, gdy Karl odezwał się głośno. Będziemy potrzebowali światła! Nie chciał schodzić do kanału, ale nie przypuszczał, by pozwolono mu wyjść żywcem z karczmy inną drogą. A jeśli już miał tam iść, chciał widzieć cokolwiek. Argo odwrócił się, zabrał karczmarzowi latarnię i schylając się wszedł do kanału. Gdy Karl podążył za nim, karczmarz zaklął głośno i zatrzasnął drzwi za ich plecami. A potem wrzasnął, że nigdy już stąd nie wyjdą i dopilnuje tego osobiście. Rozległ się grzechot zasuwanych rygli. Potem słyszeli już tylko odgłos spadających kropli i słaby plusk wody pod nogami. Spiralne schody prowadziły w dół do jednego z odgałęzień kanału, śmierdzącego, wyłożonego cegłami tunelu, tak niskiego, że Karl ledwie mógł się wyprostować. Środkiem płynął bulgocząc śmierdzący strumień brązowej cieczy. Po jakimś czasie tunel doprowadził ich do jednego z głównych kanałów, gdzie wysokie kamienne chodniki biegły po obu stronach bystrego, brudnego strumienia.
Argo podniósł latarnię i spojrzał na Karla. Przesunął zimnym palcem po zasychającej krwi na górnej wardze czeladnika i zlizał ją. Cyna magii, powiedział po chwili. E, to było jedynie maleńkie zaklęcie, które przeczytałem w tej księdze. Nawet nie przypuszczałem, że zadziała. Jesteś skromny, ale ustrzegam cię, nie próbuj wykorzystywać sztuczki przeciwko nam. Na nas nie ma ono wpływu. Karl spojrzał na niego. Nawet nie wiedziałem, w jaki sposób zaklęcie będzie działać, powtórzył. Naprawdę. A teraz gdzie pójdziemy? Zaprowadzimy cię do początku labiryntu, rzekł Argo. A stamtąd będziesz musiał poprowadzić nas. Karl zastanawiał się intensywnie. Mapa pokazuje, że labirynt zaczyna się w wielkiej, okrągłej sali. Wokół jej ścian były rysunki posągów. Wiemy, tam właśnie musimy zacząć. Czarne szczury uciekały przed światłem latarni. Gdy chłopak się obejrzał, dostrzegł setki par małych, czerwonych ślepi obserwujących ich z ukrycia. Od czasu do czasu słyszał dobiegające z góry kuszące odgłosy ulicy, krzyki żebraków i sprzedawców jedzenia, grzechot kół o bruk. Wkrótce jednak Argo skręcił z głównego korytarza i ruszył zasypanym gruzem tunelem opadającym stromo ku nekropolii pod żywym miastem.